Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: Jeśli mnie kto miłuje, będzie zachowywał moją naukę, a Ojciec mój umiłuje go i przyjdziemy do niego i będziemy u niego przebywać. Kto mnie nie miłuje, ten nie zachowuje słów moich. A nauka, którą słyszycie, nie jest moja, ale tego, który mnie posłał, Ojca. To wam powiedziałem, przebywając wśród was. A Pocieszyciel Duch Święty, którego Ojciec pośle w imieniu moim, On was wszystkiego nauczy i przypomni wam wszystko, co ja wam powiedziałem. Pokój zostawiam wam, pokój mój daję wam. Nie tak, jak daje świat, ja wam daję. Niech się nie trwoży serce wasze, ani się nie lęka. Słyszeliście, że powiedziałem wam, odchodzę i przyjdę znów do was. Gdybyście mnie umiłowali, rozradowalibyście się, że idę do Ojca, bo Ojciec większy jest ode mnie. A teraz powiedziałem wam o tym, zanim to nastąpi, abyście uwierzyli, gdy się to stanie. Oto słowo Pańskie.
Drodzy współbracia kapłani, drodzy uczestnicy tej wyjątkowej Eucharystii. Ojczyznę wolną pobłogosław Panie. Tak przez setki lat naród polski wołał, a w momentach czarnej zawieruchy, rozbiorów i niepodległości wołał: Ojczyznę wolną racz nam wrócić, Panie. Gromadzimy się, aby przez moment zastanowić się nad wyjątkowymi dziejami historii naszego narodu. To właśnie 27 września został ustanowiony przez polski parlament jako dzień powstania podziemnego państwa polskiego. I dziś chcemy pomedytować nad tym wyjątkowym wydarzeniem. Od pierwszych dni okupacji niemieckiej i radzieckiej na ziemiach polskich rozwijał się ruch oporu. Polski żołnierz, choć niedostatecznie uzbrojony, dzielnie stawiał opór najeźdźcy z zachodu. Ale kiedy przyszedł pamiętny 17 września, kiedy to armia radziecka wbiła walczącemu żołnierzowi polskiemu o niepodległość nóż w plecy, szybko zrozumieli wszyscy, że sytuacja jest beznadziejna, że mimo woli i chęci trzeba podjąć innego rodzaju walkę, aniżeli wprost zbrojną. To właśnie tej nocy Stalin pił szlachetny trunek na cześć wodza narodu niemieckiego Hitlera, a wezwawszy W środku nocy ambasadora polskiego oznajmił, że Warszawy i Polski niet, że Polska została podzielona na Niemcy i Związek Radziecki. I wtedy szybko zarówno ci walczący, jak i odpowiedzialni, sterujący losami ojczyzny, zdecydowali, że trzeba podjąć pracę konspiracyjną, że trzeba podjąć walkę, która przyniesie owoce. Dlatego szybko ewakuuje się rząd Rzeczpospolitej Polskiej z prezydentem na czele, choć niestety zostaje szybko na terenie Rumunii internowany. Mocą praw konstytucyjnych przekazuje władzę nad ojczyzną swemu następcy. I tak, choć wydawało się, że Polska ponownie została wymazana z mapy Europy, podzielona na dwa mocarstwa, nie przestała istnieć, nie przestała mieć właściwych przedstawicieli władzy na uchodźstwie. Wiemy dobrze, że ostatnim prezydentem na uchodźstwie był prezydent Kaczorowski, który zginął w katastrofie lotniczej 10 kwietnia. Tak rozpoczęła się działalność podziemnego państwa polskiego. Już 26 na 27 września 1939 roku na terenie oblężonej przez Niemców Warszawy powstaje Służba Zwycięstwu Polski. 4 grudnia 1939 roku na mocy instrukcji naczelnego wodza Wojska Polskiego utworzono Związek Walki Zbrojnej, a potem 14 lutego 1942 roku Związek Walki Zbrojnej zostaje przemianowany na Armię Krajową, która podlega rządowi Rzeczpospolitej na wychodźstwie. Pierwszym generałem Armii Krajowej został generał Stefan Rowecki, Grot. Był dowódcą Armii Krajowej aż do czasów aresztowania przez Niemców w 1943 roku. Jego następcą został generał Tadeusz Komorowski, pseudonim Bór. A potem został generał Leopold Okulicki, pseudonim Niedźwiadek, aż do rozwiązania Armii Krajowej 19 stycznia 1945 roku. Wiemy dobrze, że to, co się działo w podziemiach naszej Rzeczpospolitej, przechodzi wszelkie ludzkie pojęcie. Europa ani świat nie zna tak dobrze zorganizowanego podziemia, jakie było zorganizowane w narodzie polskim. A Armia Krajowa w 1942 roku liczyła ponad 200 tysięcy osób. To świadczy o patriotycznej postawie. To świadczy o chęci walki za wszelką cenę, za cenę życia, o wolną i suwerenną ojczyznę. Rok temu uczestniczyliśmy tu w Eucharystii z okazji 70. rocznicy powstania podziemnego państwa polskiego. I wtedy mówiłem szerzej na temat organizacji państwa podziemnego, uwzględniając w sposób szczególny aspekt roli tajnego nauczania, przygotowujący Polaków, którzy jeszcze żyli, ukrywali się, do tego, by kiedy powstanie niepodległa ojczyzna, Mogli zajmować znaczące miejsca. Bo przecież wiemy, że przede wszystkim inteligencję zarówno Niemcy, jak i Sowieci w bezczelny sposób mordowali. Dziś, może ze względu na warunki, w których żyjemy, z którymi się na co dzień spotykamy, na coraz większą wrogość, zajadliwość w stronę Kościoła, chcę poświęcić to nasze dzisiejsze rozważanie roli Kościoła, zarówno katolickiego, jak i innych kościołów, które działały na terenie Polski, włączające się w działalność Polskiego Państwa Podziemnego. Okupanci zdawali sobie sprawę, że kościoły, a szczególnie Kościół katolicki, stanowią oparcie dla ludności w jej oporze. Zarówno na wschodzie, jak i na pozostałych terenach Rzeczpospolitej hierarchia Kościoła poniosła olbrzymie straty. Tysiące duchownych, biskupów i prezbiterów uwięziono i szczególnie brutalnie z nimi się obchodzono. Wielu księży i biskupów stracono w obozach śmierci czy też w łagrach na Syberii. Te prześladowania nie powstrzymywały ani duchowieństwa, ani Kościół jako wspólnotę od troski i włączania się w walkę o niepodległość ojczyzny. To wtedy, kiedy nie wolno było używać języka polskiego w szkołach, w rodzinach katolickich polskich i w kościele używano języka polskiego. To właśnie w Płocku z okazji 3 maja.